Dzień dobry. Dzisiaj mamy 12 czerwiec, poniedziałek. Wczoraj nagrywałem filmik. Się okazuje, że dzisiaj zostałem tak jakby zmuszony do nagrania filmu. Postawiony w sytuacji takiej bez wyjścia. Powinienem się jednak wypowiedzieć, żeby być fair wobec moich słuchaczy, gdyż niektórzy obserwują, co się dzieje na moim kanale w tych opiniach, które wypisują i ludzie nie wiedzą, o co chodzi. Muszę wam powiedzieć, że tak jak kiedyś wam mówiłem, że jak rozmawiacie z jakimś człowiekiem, to ten człowiek wyraża opinię o kimś, prawda? To jak myślicie, o kim się dowiecie podczas tego przesłuchania tak zwanego? Czy o tej osobie, o której jest wyrażana opinia, czy o opiniotwórcy? Zawsze wam mówiłem, że o tej osobie, o której jest wyrażana ta opinia, nic się nie dowiecie. Kompletnie nic. Bo to tylko dowiecie się o opinii tej osoby, ale to wcale nie musi być prawdą. Najczęściej się mija z prawdą. Ale dowiecie się bardzo dużo o tej osobie, która wydaje taką opinię. O niej naprawdę dużo się dowiecie. No i taka jest sytuacja podobna u mnie na moim kanale. Wam powiem, jak to wygląda, jak to wyszło, ten cały atak, bo to traktuję jako atak na mój kanał i na moją osobę. I chciałem przeprosić swoich słuchaczy, tych, którzy do tej pory nie byli przyzwyczajeni do tego, żebym na jakieś takie tematy się wypowiadał, gdyż nigdy nikogo nie atakowałem. Starałem się przynajmniej nie atakować. Może coś tam, nie wiem. Może ktoś ma mi coś do zarzucenia, ale w każdym razie moje intencje nigdy nie były negatywne. Żeby kogoś zaatakować, wydać o nim złą opinię. A więc pewnego pięknego dnia ukazał się opinia na moim kanale. Ktoś, i to pod takim nickiem Kowalski. Ja już nie pamiętam dokładnie, czy tam było imię, ale wiem, że Kowalski. I tam były takie, no, raczej niepochlebne opinie, ataki. No ja to tak zignorowałem, po prostu nie ciągnąłem tematu.
Coś tam napisałem, ale dalej nie ciągnąłem, bo to nie było sensu kompletnie. No i później nastąpiła następna opinia, dlaczego od słuchaczki, tylko wiem, że to było od kobiety, dlaczego pozwalam na atakowanie innych kanałów, innych twórców. Ja tak spojrzałem wstecz, no patrzę, tylko jedna jest taka opinia, która była atakująca, to właśnie od tego Kowalskiego, no. Ale też puściłem, to mówię, nie będę reagował. Ale później dostałem maila od Gold Session, dlaczego pozwalam na negatywne opinie, na jakieś tam ataki na innych, czyli nawet na Gold Session, chyba to chodziło bardziej o Gold Session, że w tym wypadku ja, jeżeli pozwalam na to, to tak jakby odpowiadam za to, za treści wypowiadane pod tym moim filmikami, że to tak jakby to moja opinia, coś w tym sensie. No ja tak się zastanowiłem, no faktycznie, no kurde, no jest w tym racja, no bo jeżeli, no bo że ja często nie usuwam zbyt mocnych, obraźliwych tekstów na mój temat, ale na cudzy już jest inna sprawa, prawda? Po prostu ignoruję. Czasami tylko usuwam takie, które są naprawdę już przekraczają <laughs> pewną miarę, to wtedy usuwam je. No i tutaj stwierdziłem, że faktycznie no, jednak trzeba usunąć. I odpisałem, że dobrze, zgadzam się, usunę. No i była tylko jedna opinia, właśnie ta, i usunąłem tę opinię. I to było gdzieś tak 3 dni temu, chyba gdzieś około 3 czy 4 dni temu, bo ten e-mail mam. Tamtej opinii, która była taka obrażająca na moim kanale, ja nie zrobiłem screenshota i to był mój błąd, że nie zrobiłem screenshota, bo jak widzę, to trzeba po prostu teraz robić screenshoty, bo zostało usunięte i ja teraz tego nie cofnę, po prostu usunięte. Nie cofnę, żeby po prostu komuś coś pokazać, nie? Ale uważam, że tu nie chodzi wcale o żadne pokazywanie, bo dalej nie będę się bawił w te gierki. Tylko chcę wam pokazać, no i później po tym, co mnie spotkało, jak to wygląda z mojej strony i moja reakcja na to. Później następny to był taki to post też od tego pana Kowalskiego, że dlaczego został usunięty film. Znaczy ten jego, nie, przepraszam, nie film, tylko usunięty post. No to w tym ostatnim swoim filmiku, który nagrałem, ja tam wypowiedziałem się, jeszcze nie wiedziałem dokładnie, kto to jest ten Kowalski. Po prostu Kowalski może być mnóstwo, prawda? I Wyraziłem opinię, że nie pozwalam na obraźliwe takie te rzeczy. Po prostu, no, normalnie. Ale później po tym się okazało, że ja nie wiem, ja usunąłem, to chyba jakiś tam post jakiś bardzo ważny, kurczę, no. Dla mnie to tak wprowadziło mnie trochę w szok. I dopiero zobaczyłem, że to jest czysta, zwykła manipulacja. Jakieś walki wewnętrzne, walki, których ja nie chcę uczestniczyć. I to jest mój jedyny na ten temat film, bo więcej na ten temat nie będę nagrywał. Po prostu się nie będę babrał w gównie. Tak to określam. Atakowanie jakichś tam osób, podejrzewanie jakieś tam o coś, o jakieś plagiaty, tylko nie wiem jakie <laughs> plagiaty. I uważam, że tego jest sąd. Jeżeli ktoś uważa, że coś tamtego, to jest sąd od tego. I proszę iść do sądu. I co tam zostało? Bo to zakrawa o paranoję taką. Pamiętam, jak kiedyś były zarzuty, że duchowość to jest jednak, to są pieniądze i to cały czas wszyscy walczą o te pieniądze. I muszę wam w tym momencie jestem w takim miejscu, że jak ktoś mi taki zarzut postawi, no to już nie ma obrony. Wystarczy, jak mi pokaże te wpisy od osób, które zajmują się właśnie tą duchowością. Czyli naprawdę, jeżeli ktoś atakuje, czyli musi być jakaś tego przyczyna, prawda? No właśnie, musi być jakaś przyczyna. Zostałem zaatakowany za to, czego nie zrobiłem. I sam nie wiem, o co chodzi tutaj. No ale to jest Palgo 6, nieważne. W każdym bądź razie więcej już na ten temat nie będzie filmików. Tylko chcę, intencją tego filmu jest to, żebyście wiedzieli, od czego to się zaczęło. I dalej można te wpisy, które są, bo ja ich nie będę usuwał wcale. Tak jak tamten jeden usunąłem i to był, uważam, teraz widzę, że to jest błąd, ale usunąłem tylko na sugestię innej osoby. No i dalej to wy sobie sami musicie wyrobić opinię, gdyż to będzie wasza własna opinia, gdyż opinia kogokolwiek to jest tylko opinia, to nie znaczy, że to jest prawda. To jest tylko opinia.
Jeżeli i to od was zależy, znaczy to wy macie sobie wyrobić swoją własną opinię. I to tak chciałem, trochę smutny ten dzisiejszy jest filmik. I nie wiedziałem, że o takich sprawach będę musiał mówić. Chociaż pewnie z jednej strony to i dobrze. Widocznie do czegoś jest potrzebne, że to wyszło teraz. Jak najbardziej chcę się odciąć od takich energii, od takich spraw. Moją intencją, tak jak mnie tutaj znają ludzie na kanale od długiego czasu, od kiedy mam ten kanał, moją intencją nie są pieniądze. Chcę robić to, co kocham, to, co lubię robić i będę to robił. To, że od pewnego czasu zaczynam brać za to pieniądze, ustalając stawki, to jest inna sprawa. Po prostu to jest taki dodatek do mojej emerytury. I uważam, że to, co robię, to robię to dobrze i za to należy mi się wynagrodzenie. I to jest energetycznie w porządku. I dlatego to robię. I to uważam taki temat za zakończony. To, że chcę tworzyć nowe rzeczy, że chcę robić na przykład warsztaty i do tego potrzebny jest mi telepata, żeby mi w tym pomagał. No to co, mam kogoś prosić o to, żeby ktoś mi zezwolił na robienie warsztatów? To się robi po prostu śmieszne, już wiecie. Autentycznie to się robi śmieszne. No ale cóż, zostawmy to tak, jak jest. Tylko tyle, że chciałem, żebyście wiedzieli, o co tu chodzi. I dla tych osób, które nie czują się komfortowo z tym, bo ja się nie czuję też komfortowo, to chciałem ich przeprosić za to. Za taką sytuację, że muszę być świadkami takiej sytuacji. Ale czułem się w obowiązku wobec was, żeby wam powiedzieć, jak to wygląda z mojej strony, jak to, co mnie spotkało i dlaczego tak reagowałem. I to widzicie na moich filmikach, dlaczego były moje takie reakcje, a nie inne. I ja od tej pory uważam ten temat za zakończony. Jeżeli będą jakieś komentarze od przedstawicieli innego kanału, czy tam innych kanałów, próbujące rozbuchać tą sytuację i dalej ciągnąć, to będę je po prostu usuwał za każdym razem. To jest mój kanał i ja sobie tego nie życzę. Ja nie chodzę po żadnych kanałach, u nikogo nic nie wypisuję. To ktoś przychodzi do mnie na mój kanał i wypisuje swoje jakieś tam imaginacje. Mówię w tej chwili zdecydowanie nie, brak mojej zgody na manipulację I na babranie się w gównie. I tyle. Trzymajcie się.